Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować kolejną wersję podkładki pod kubeczek z okazji zbliżającej się Wielkanocy. Kiedyś pokazywałam Wam takiego zajączka, teraz jest to troszeczkę inna forma. Myślę, że równie ciekawa, równie fajna. Ja będę wykorzystywała dzisiaj sznurek w rozmiarze trzy milimetry i będę szydełkowała szydełkiem w rozmiarze sześć milimetrów. Dla porównania przygotowałam sobie wcześniej podkładkę ze sznurka pięć milimetrów. Powiem Wam, jaka jest średnica tutaj tego kółka. Tutaj mamy trzynaście centymetrów. Podkładka ze sznurka trzy milimetry wyjdzie mniejsza. Przygotowałam tą, żebyście mogły sobie zadecydować, czy szydełkujecie z trójki, czy jednak wolicie z piątki. Absolutnie nic nie zmieniamy we wzorze, niezależnie od tego, jaki sznurek wybierzecie. Zaczynamy. Rozpoczynamy od wykonania magicznego kółka. Ja sobie rozkładam tutaj lewą dłoń i prawą ręką sznurek trzymam za końcówkę i prawą ręką owijam dwukrotnie na dwóch środkowych palcach. Krótką końcówkę kładę na mały palec, dokładam długą końcówkę z kłębka i teraz pod te dwie nitki, które tutaj mi powstały, wkładam szydełko i już zza palca wskazującego, czyli tam, gdzie cały czas będziemy pobierać sznurek, pobieram go, przeciągam pod tymi dwiema pętelkami, pobieram jeszcze raz i przeciągam pod pętelką na szydełku. To jest magiczne kółko, które ma w środku dwie pętle. Całe do końca tutaj, do tej pętli są pełne dwie nitki, dzięki czemu jak zaciągniemy, będziemy mogły przy samej robótce obciąć sznurek i na pewno, na pewno nic się nie rozpruje. Na początek do góry dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa. I teraz wykonujemy dwanaście słupków. Tej początkowej figury jeszcze nie liczymy jako słupek. Zaczynamy od wbicia się, nawinięcia nitki na szydełko, wbicia się w środek tego magicznego kółka. Pobieramy sznurek, przeciągamy pod spodem. Mamy trzy pętelki na szydełku. Pobieramy, przeciągamy przez dwie. Pobieramy, przeciągamy przez dwie. To jest pierwszy słupek, jeszcze jedenaście.
dwanaście słupków w magicznym kółku. Przesuwam sobie tą prawą stronę, żeby wyraźnie tutaj widzieć te dwie środkowe nitki. I teraz zamykamy magiczne kółko. Patrzymy na stronę lewą. Tutaj wychodzi jedna nitka z tych środkowych tutaj oczek, a druga gdzieś tam z tyłu. Nas interesuje ta, która wychodzi ze środkowych oczek. Łapiemy ją i ściągamy z lewej na prawą, żeby lekko się zamknęło. Może tutaj śmiało jeszcze dziurka być. Teraz ciągniemy za wolną końcówkę, za tą początkową nitkę i tutaj już zaciągamy maksymalnie, żeby rzeczywiście to nasze kółko się zamknęło. I teraz tak naprawdę już w tym momencie można tą końcówkę przyciąć, żeby nam nie przeszkadzała. Jak widzicie, ja ją obcięłam przy samej robótce, na pewno nic tutaj się nie wydarzy, na pewno nic się nie rozpruje. Szydełko wraca na miejsce. Wykonujemy teraz oczko ścisłe. Tutaj mamy pierwsze oczko łańcuszka, a tutaj drugie oczko łańcuszka. To są te dwa oczka łańcuszka wykonane na początku. To nie widzi, bo tutaj coś nie bardzo da się początek policzyć. To rozszerza sobie tutaj ten początek, żeby wyłonić pierwszy prawidłowo wykonany słupek. Za oczkami łańcuszka jest pierwszy prawidłowo wykonany słupek i dokładnie nad nim jest oczko, w które mamy się wbić oczkiem ścisłym. Wszystko od razu ładnie prostujemy, żeby to nasze koło było równe i przede wszystkim płaskie, żeby nic się tutaj w żadną miseczkę nie zwijało. Dwa oczka łańcuszka, następnie narzut nitki na szydełko i wracamy do tego samego oczka, które przed chwilą robiłyśmy oczko ścisłe i robimy tutaj jeden słupek. Czyli mamy dwa oczka łańcuszka, słupek w tym samym oczku. W następnych raz, dwa, trzy, cztery, pięciu oczkach robimy po dwa słupki. Wbijam się zatem w następne oczko, robię pierwszy słupek, następnie wbijam się z powrotem w to samo oczko, z którego wyszłam przed chwilą, robiąc drugi słupek. I tak jeszcze w czterech kolejnych oczkach.
W pięciu kolejnych oczkach mam zrobione po dwa słupki. Teraz robię cztery oczka łańcuszka i przyszywam je oczkiem ścisłym tutaj na początku tego słupka. Wbijam się pod te dwie nitki w ten sposób i robię oczko ścisłe. To będzie ogonek naszego zajączka. Za chwilę to wszystko ładnie naprostujemy. Następnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kolejnych oczek, dwa słupki. Pilnujemy, żeby już w tym ostatnim oczku tutaj nie przerabiać dwóch słupków, tylko ostatnią parę robimy w tym oczku. I ostatnie oczko, dwa słupki. I znowu ściągam szydełko, wszystko ładnie tutaj prostuję, rozciągam. To ma być płaska podkładka, nic tu nie powinno ani falować, ani zwijać się w miskę. Również sobie tutaj rozciągamy, wyrównujemy ogonek, który powstał. I znowu, nie licząc już tego tutaj oczka, w trzecie oczko, czyli raz, dwa to są oczka łańcuszka na początek, a tutaj jest to nasze pierwsze oczko, które jest nad pierwszym prawidłowo wykonanym słupkiem. W to oczko robimy oczko ścisłe i po wbiciu się w to oczko przytulamy sobie tutaj blisko wszystko, co jest na szydełku i blisko tutaj przeciągamy, żeby nie powstała żadna nieestetyczna dziurka. Mówiłam Wam o tym, żeby pominąć to ostatnie oczko i zobaczcie, co się dzięki temu stało. To jest to nasze pominięte oczko, które udaje pętlę poprzeczną, która jest tutaj w tych zwykłych słupkach, dzięki czemu łączenie okrążeń przy tej metodzie jest praktycznie niewidoczne. Zabieramy się teraz za zrobienie pyszczka naszemu zajączkowi. Na początek trzy oczka łańcuszka.
I słupek w tym samym oczku, czyli wracamy do tego samego oczka tutaj, w które robiłyśmy oczko ścisłe i robimy słupek. W kolejnym oczku dwa słupki. W następnym oczku jeden słupek. To jest pyszczek naszego zajączka, a teraz przechodzimy do wykonania uszu. W tym celu robię siedem oczek łańcuszka do góry. I teraz te łańcuszki, te oczka łańcuszka, znowu wbijam się tutaj pod te dwie nitki i robię oczko ścisłe. Następnie kolejna siódemka, kolejne siedem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. I przyszywamy tym razem w połowie tutaj tego słupka ostatniego. Wbijam szydełko pod tą poprzeczną pętelkę słupka i pod pętelkę zaraz obok. I znowu robię oczko ścisłe. Następnie w oczku tutaj tym początkowym jeszcze jedno oczko ścisłe. I teraz obcinam już nitkę, wyciągam ją do góry, tak żeby była tylko jedna pętelka. Uszka pięknie prostujemy. Jedno tutaj idzie troszkę w dół i wy- wygląda to dużo bardziej, myślę, naturalnie. A teraz tą końcówkę wbijam się od spodu w następne oczko. Końcówkę przekładam na wewnętrzną stronę i teraz pod kolejnymi oczkami, ponieważ to ma być podkładka, jeżeli będziemy chciały tutaj kłaść jakiś kubek, zależy nam na tym, żeby to było płaskie, więc wzdłuż tutaj brzegu, żeby nic w środku, żadnych zgrubień nie tworzyć. Pod tymi pętelkami kilkoma chowam końcówkę, następnie przycinam ją i moja podkładka zajączek będzie gotowa. Można ją dodatkowo udekorować, to nie musi być taka tylko tutaj prosto zakończona podkładka. Tutaj, gdzie mamy ogon, obcinam już końcówkę.
Tutaj, gdzie mamy ogonek, można dodatkowo wkleić na przykład przy pomocy kleju na gorąco albo przy pomocy kleju Magik można tutaj wkleić jakiś mały pompon. Zamiast pomponu można nawet wkleić drewniany koralik, może taka wersja komuś bardziej się spodoba. Jeżeli chodzi o pyszczek zajączka, to tu w tym miejscu również można przykleić te oczka takie ruchome, które się właśnie nakleja, tylko zabezpieczyć lepszym klejem niż ten oryginalny, którym są podklejone. Można również wykorzystać bezpieczne oczko do zabawek w ten sposób, że obcinamy od spodu mm, ten gwóźdź, który tam jest i przyklejamy. To będzie taka dodatkowa dekoracja, w tym miejscu już żaden kubek nie będzie stał, więc śmiało tu czy ogonek możemy dodatkowo udekorować. Tak jak obiecałam, pokażę Wam teraz porównanie podkładki wykonanej ze sznurka w rozmiarze pięć milimetrów i ze sznurka w rozmiarze trzy milimetry. I ta podkładka w rozmiarze, ze sznurka w rozmiarze trzy milimetry ma dziesięć centymetrów średnicy. Przypominam, że ta miała trzynaście. To, czy zrobicie sobie takie, czy takie Wam się bardziej spodobają, to już nie ma znaczenia, to pozostawiam Wam. Mam nadzieję, że ten prosty wzór Wam się podoba. Mam nadzieję, że wykorzystacie go w swoich wielkanocnych dekoracjach w tym roku. Jak zawsze czekam na Wasze zdjęcia. Podsyłajcie je na Instagramie, na Facebooku. Ja, ja zawsze bardzo, bardzo chętnie podglądam zdjęcia Waszych dzieł zrobionych na podstawie moich tutoriali. Jeżeli mnie oznaczycie, bardzo chętnie pokażę je dalej. Dziękuję Wam serdecznie za wspólne dzierganie i mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce.